PlayStation.
Pieski czekają. Pieski, mamy nową misję. Ocal Carlosa w dżungli. Użyj lewego drąż. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Psi Patrolu. Carlos zgłosił, że utknął w dżungli w świątyni Królowej Małp. Legendy głoszą, że klucz do świątyni może znajdować się w rzece. Zuma może zanurkować, znaleźć klucz i oddać go Trackerowi. Tracker użyje swojego super słuchu, aby odnaleźć wejście do świątyni i otworzy ją otrzymanym kluczem. Tracker może pomóc Zumie dotrzeć do rzeki jeepem, a Marshall użyje drabiny, która pozwoli Trackerowi dotrzeć do świątyni. Dobrze, psi Patrolu! Zbiórka w patrolowcu! Lecimy uratować Carlosa! Zuma! Tracker! Marshall! Zuma! Musimy ocalić Carlosa. Jest uwięziony w świątyni Królowej Małp. Najpierw pomóż Zumie zanurkować w rzece po klucz, a potem dzięki supersłuchowi Trackera odnajdziemy wejście do świątyni, w której jest Carlos. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Dobra robota! Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć.
Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Na miejsca, gotowi, start! Pomóż Zumie pływać. Uważaj na ryby i wodorosty. Płynięcie w nie spowolni Zumę. Wykorzystaj prądy wodne. Wspaniale! Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Zebrano kolejne psie przekąski. Tak jest! Idź tą ścieżką, by dotrzeć do rzeki, w której jest klucz do świątyni. Potem pomóż Zumie zanurkować po klucz. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Zuma nie przeskoczy tej przepaści. Potrzebujemy trackera, aby przesunąć te Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Dobrze, teraz możemy kontynuować.
Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Na miejsca, gotowi, start! Pomóż Zumie pływać. Uważaj na ryby i wodorosty. Wpłynięcie w nie spowolni Zumę. Wykorzystaj prądy wodne. Perfekcyjnie. Użyj lewego drążka, by omijać ryby i wodorosty. Udało ci się. Wspaniale! Tak jest! Zumie udało się odnaleźć klucz. Teraz pomóż trackerowi odnaleźć wejście do świątyni Królowej Małp, żeby uratować Carlosa. Tracker! Jeszcze trochę i nam się uda! Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Perfekcyjnie! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Udało ci się! Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Znajdź wejście do świątyni Królowej Małp, byśmy mogli uratować Carlosa.
Tracker nie podskoczy tak wysoko. Potrzebujemy drabiny Marshalla. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobrze, teraz możemy kontynuować. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Wspaniale! Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Pomóż trackerowi przejść przez labirynt. Pamiętaj, aby pomóc trackerowi słyszeć małpy, naciśnij przycisk krzyżyk. Pamiętaj, aby pomóc trackerowi słyszeć małpy, naciśnij przycisk krzyżyk. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Pamiętaj, aby pomóc trackerowi słyszeć małpy, naciśnij przycisk krzyżyk. Złoty odcisk łapy. Masz go! Pamiętaj, aby pomóc trackerowi słyszeć małpy, naciśnij przycisk krzyżyk. Pamiętaj, aby pomóc trackerowi słyszeć małpy, naciśnij przycisk krzyżyk. Dobra robota!
Dobrze! Tracker odnalazł świątynię, otworzył ją i uratował Carlosa. Dobra robota, psi patrolu! Carlos jest już wolny. Za zebranie tylu przekąsek wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany.